Cześć, zapraszam Cię na moje streamy codziennie o godzinie 19. W opisie masz linka do mojego Twitcha. Jeżeli jesteś zainteresowany followem i tym, żeby zobaczyć nawet mojego porannego streama, to zapraszam do zaobserwowania oraz subskrypcji na tym kanale i zostawienia łapki w górę. Uuu, sheriff chat.
Taski, mało.
Ale się chyba zepsuło.
Nie no, kto zepsuł?
Ale zepsute.
Grajmy, grajmy, grajmy.
Zepsuliście?
Śmiesznie będzie.
Mandzio zabił debileła, a ja zabiłam Mandzia, bo jestem szeryfem.
Kile poleciały.
Nie, tak.
Szybciutko.
Nie, czekaj, co? Tak, Mandzia zabiłam, bo widzę Matrix Joe i nie wiem, o co chodzi.
Mandzia,
No to musiał być Lovers i potem szeryf tego.
Tak.
Nie, nie musiał być Lovers.
Mandzio jeszcze zrobił takie...
Mamy dwóch info i glitcha możliwe, a Navcia naprawdę zabija, bo Mandzia nóżki jeszcze stały, jak podbiegłem.
Tak. No, tylko widziałam, jak go strzelił i od razu.
A kto go strzelił?
No Mandzio strzelił diabeła, no a ja Mandzia. Co im będzie kolegę zabijał, co on sobie wyobraża? No to co?
Dobra, no to tak?
Wiemy coś o Patmazie? Bo nie wiemy.
Kurde, już.
Nie, Zacha, co to ma być za impostor talk?
Ale mamy info jakieś?
No, pytam.
O co ci chodzi?
No pytam.
Jaki impostor? Ja się Z Brokiem i wpadką siedzimy sobie na dropshipie całą rundę, po prostu pytam się.
No pytam.
Tak.
Dobra, no to skip. Nara.
Na A-beam czy zwykły?
Zwykły.
No nawci.
A moglibyście nam
Co to jest za dźwięk w ogóle przy klikaniu?
Nie no, wpadka, ale że ty chcesz bombę dostać na łeb?
Zawsze Blaki?
Nie było go.
A od ciebie Navcia chciałabym.
Nie no, Blaki!
A, wiem.
Jesteś
O.
Co to za skip na nawci?
No,
Nie bawimy się tak.
Mam ochotę na truskaweczkę.
Impostorzy.
To ją wywal przez okno.
A ja mam w kuchni.
Dlaczego jest
Nie, dobra, przynajmniej clickbait na YouTube'a.
Dobra, gramy.
Gramy od nowa w Amonga.
O, ale dobry clickbait. Gramy od nowa w Amonga. Jest git. Dobra, robię download i spadam stąd. Oho, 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 oho. Zabiłam Kukiego.
Co ty na tak mordujesz wszystkich?
No nie wiem, o co chodzi, no bo wiecie dlaczego?
Mordujesz?
Bo
Navcia robi speedrun.
Kuki tak po prostu stał i stał i stał i nagle się zgasiło światło i zaczął się ruszać, ale potem jak się włączyło światło, to jednak się zawrócił i jednak mówił, że
A skąd ty widziałaś, jak się wyłączyło światło, że się ruszał? Masz torcza?
Ja wiem, kto jest ostatnim impostorem.
nie, bo jak się zaczyna gasić światło, to masz dalej dużą wizję.
Ja wiem. Ja wiem, mogę ja?
Ja wiem, ja wiem.
Ja wiem, ostatnim impostorem jest Zacha, ale dałam mu niestety tarczę, więc nie zabijemy go, musimy go wygłosować.
W tym momencie nie ma takiej możliwości. Navcia, jak
Dobra, to Zacha.
Cicho, cicho,
Nie ma
Nie,
Nie, no nie głosuj!
Pieprzone! Jestem nieśmiertelny, shiftowałem się z tą rurą, jak mnie wywaliście
Słuchajcie!
Ale Zacha, spokojnie, my wiemy, bo już nadużywacie tej mechaniki, że siema, ktoś myśli w tę rolę, wyrzućmy go, spokojnie, ja skipnąłem.
w tym momencie.
Spoko, Mitrix, ty nadużywasz potu, wiesz?
Nie, po prostu ciepło.
Dobra, ale czekajcie, bo ja chcę coś powiedzieć. Halo, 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 halo. Ej, zabił, kurwa!
Gra jest do skipa.
Dobra,
Gdzie zabiłem znowu?
Ej, zabił Blakiego! Ej, zabił Blakiego!
No to Navcia zajmie się
Zabiję.
O, to ja go zaraz zabiję.
no.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, zabił Blakiego.
Fajnie, fajnie.
Navcia kurde jest glitchem pewnie
No.
Fajnie, Hono tutaj.
wali każdego po kolei, widzi wszystko.
Hono mamusi.
Żegnaj Zacha!
Rury.
Nie jesteś
Nieśmiertelny miał... Nie mogę!
Jesteś! Nie będziesz nieśmiertelny, choćbyś chciał! Nie jesteś! dobrze.
O, Zacha was medyk.
Jeszcze widać, jaki był.
Jakim było?
Boże.
Też byłam kiedyś medykiem.
Ej, gdzie jesteś?
A nie powiem, szukaj
Chodź tu.
Medyk miał tarczę, by the way.
Powodzenia. Powodzenia.
Powodzenia.
AB właśnie zabił na lodziku przy storage'u Broka. Dosłownie przed chwilą nie zauważył mnie i zabił.
Prawda.
No to co?
To nie byłem ja.
Zaufam ci, Graf, mówisz mądrze.
AB właśnie zabił Broka, no.
Zupełnie.
Oj, A, B, A, B, A, B.
No czemu mnie nie znalazłeś, Navcia?
Nara. No bo
Bo
Mnie wyrzucasz, nie chcesz się bić?
chowasz się.
No nieźle.
Ja taski robię, co ty sobie myślisz?
Ej, ty świnko!
Nie, no nie mogę, Mandzio, kurna, oni wszyscy mają po 4 taski, trzeba wywalić tam Navcię na początku.
Nie no, ja was powywalałam S. Was the skrytobójca.
Super. Super Blaki zrobiłeś.
Jezu, ale przypał.
O kurwa. To co, zabijamy Mandzia pierwszego?
Drugie ciało właśnie upadało.
Okej.
Okej.
Nie AB.
Dobra, stop, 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 stop. Cookie był z Nexe, WO2 i Mitrix był z nimi i Mitrix jest teraz martwy.
Tak.
I tyle.
On gdzieś wybiegł.
On pobiegł do góry, do elektryka.
No, on pobiegł do góry.
Znalazłam ciało Matrixa.
Teraz wbiegł do elektryka Grafik ktoś jeszcze?
Tak,
W sensie do O2, do O2 wbiegli.
Wybiegam.
Więc teraz tak, W medzie był AB, kto tam jeszcze?
Wbiegaliście do O2.
Co?
AB był, ty byłeś w medzie?
Byłem?
Okej, dobra. No to chciałem tylko to ustalić.
Był.
Kto tam jeszcze był w medzie?
Ja z Abim byliśmy i ktoś jeszcze pobiegł do specimena.
I Graf jeszcze na samym początku był, ale potem wybiegł.
Okej, to pewnie Graf pobiegł do specimena w takim razie.
Ta, zrobiłem te wiertło i wybiegłem.
Mhm.
Aha, okej.
Kto teraz wbiegał do O2 oprócz Grafa? Ktoś jeszcze wbiegał przed Grafem.
Mandzio.
Chyba to u Mandzio, no.
W sensie Mandzio Time Lord cofnął do O2.
Generalnie to wygląda tak, że ja byłem przed O2, bo Mitrix jako wierny piesek, jak zauważył swojego pana Nexe, to od razu zaczął za nim biegać i zapomniał o naszej przyjaźni. I powiedziałem sobie, dobrze, idź Huawei, zanim sobie pobiegaj, zobaczymy, jak ci to wyjdzie.
panie.
No i wyszło.
Tak, zapominanie przyjaźni to jest bardzo cudowna rzecz.
Nie no, on pobiegł do góry.
Okazało się, że Nexe jest właścicielem, który psiaka niestety wyrzucił po prostu. No smutne sadgę.
Kłamiesz, pobiegł do góry, Kuki to potwierdzi.
Potwierdzam.
O, dwóch impostorów się potwierdza, ciekawe.
No, ale dwie osoby wbiegły do O2, no.
Co?
Tak jak mówię, ciało, wydaje mi się, że diabeła właśnie upadało, bo ja wchodziłem
Ja znalazłam ciało Matrixa.
A gdzie?
I był gdzie?
Przy Vitalsach.
Okej, no to
I podbiegłam i zgłosiłam, ale faktycznie ciało...
Tam były dwa ciała, Navcia.
Tak, faktycznie ciało diabeła zaczęło upadać i ja od razu jak zobaczyłam, że ktoś coś walnął, to od razu zgłosiłam.
A nie zgłosiłaś to ciało w momencie, kiedy otworzyłem drzwi, akurat wbiegłem i widziałem upadające ciało oraz drugie ciało leżące obok?
Nie, dlatego, że ja byłam z diabełem i przez chwilę się kręciliśmy przy tych ciałach, przy ciele Mitrixa i nagle ktoś go zabił, ale problem jest taki, że albo diabeł myślał, że to ja zabiłam, albo mamy supera.
Ja stosuję Navcię za movement.
Znaczy, jest jedna zasadnicza rzecz, Navcia, jeśli chodzi o to. Supera możemy, w sensie możemy wykluczyć bardzo dużo osób, jeśli chodzi o tego killa. Bo dużo osób się potwierdza. Chyba że to jakiś czerw się na tobie wysypał. No, ale to byłoby dziwne.
No to by było dziwne, no.
Mnie tylko zastanawia, jak to jest, że Mitrix pobiegł do góry, a jednak na Witalsach był.
Ciekawe.
Ale że to wyszło? Lol.
Był inżynierem i się zwentował. Z lewej strony mapy na prawą.
Lol.
On był co najwyżej pajacem. Czemu?
No ale możecie.
Dlaczego wpadka?
A, widziałam, jak Zacha wyskakuje z wenta, a ja nie jestem inżynierem.
Masz dwa ciała.
Ja jestem inżynierem, przepraszam, tak chciałam
Jesteś inżynierem? Ciekawe. Bardzo ciekawe.
To ciekawe, bo ja jestem inżynierem.
Oho.
To ciekawe, ponieważ zginął Kuki oraz
Nie żyje Kuki.
Mnie bardziej ciekawi Mnie bardziej ciekawi to, dlaczego wpadka siedzisz i ukrywasz dwa ciała, nawet nie sprawdzając.
Graf.
Nie, nie jesteśmy pewni, czy Zacha, czy wpadka, dajcie mi, ja strzelę w Zachę.
Nie, dobra, tak, faktycznie.
Po prostu widziałam, jak wyskoczył z wenta, więc no uznałam, że to przycisnę, bo wiem, że musi być niedobry.
Ja mam do ciebie jedno pytanie. Czy ty też lubisz skakać po wentach?
Lubię, tak.
No to nie poskaczesz już.
I zobaczymy.
No dobra, no to ja powiem tak.
O co chodzi, bo nie rozumiem.
Ja widziałem w pierwszej rundzie wpadkę wskakującą do wenta, więc miałem inżyniera, stawiam, że inżyniera,
Nie stukaj, nie stukaj, nie stukaj, nie stukaj.
mama. Tak.
Oj, sorry, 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 sorry.
Przyjemnego kubicy, że tak powiem, przy okazji.
Wpadka jakby była inżynierem, ale pewnie Zacha zabrał jej rolę.
Nie, nie było tak, nie było tak.
Kogo widziałeś?
Zacha wyskoczył z wenta przy mnie, a ja jestem inżynierem.
Widziałem wpadkę na samym początku.
Zachę widziałeś, tak? Nie, no nie możemy
A ja was nieco nie rozumiem.
A jaki był powód przycisku w momencie, kiedy dwie osoby nie żyją? Bo...
No właśnie, mnie to też ciekawi.
Bo bałam się, że zabije.
Dla mnie to jesterujesz.
Tak, chciałem powiedzieć, że Graf zginął dosłownie sekundę chyba temu.
Dobra, zagłosujcie na mnie, pewnie.
przyciskiem, że zobaczyć
Nie, głosujcie na wpadkę.
Dobra, skipujcie, skipujcie.
Nie, bo jest trzech impostorów jest.
Skipujcie.
Tak.
Pewnie,
Skipujcie.
Ale jest nas dziewięciu, jaki skip?
Wy możecie przestać! Nie mogę z wami, dobra.
Jaki skip?
Ale dlaczego wy chcecie na wpadkę?
Ej, ja mam pytanie, ja mam jedno pytanie.
Ale dlaczego wpadkę, skoro możecie sterować?
Dlaczego jest tak, że każdy drze pizdę, a ludzie głosują? Czemu?
Dlatego, że ja skipuję.
Blaki, nie, poczekajcie. Blaki, jaka była myśl za twoim głosem? Jestem bardzo ciekawy.
Ja Nie wiem po prostu nawet co wygadacie. Wiem, że Graf zginął w ogóle.
Zatem lepiej przeskipować, mimo że zostało 50 sekund i musimy kogoś wyjebać.
przed przyciskiem dosłownie.
Zajebiście.
No i zagłosowałem na Zaszkę, bo wydaje mi się, że wpatka może być inżynierem i
No i to jest mimo
Dwie osoby się Dwie osoby się
Ja wam powiedziałem, Black,
Mówię, ja walnę Zachę na
kłócą, oskarżają się, zatem głosujemy na jedną z nich zamiast wywalić osoby, które były podejrzane w poprzedniej rundzie. Kurwa, nieźle.
Trzy killerów, mamy trzech killerów.
Ale
Ale przecież-
W poprzedniej rundzie były trzy kile, teraz były dwa kile. I dlatego też...
Musimy sfollowować Blackiego, musimy.
Tak, trzeba.
Nie, czekaj, czekaj.
Musimy, no musimy.
Już przecież moglibyśmy strzelić w Nex albo Nafcie.
No ale...
No spokojnie,
No jakby się w przypadku.
Co? Ale na mnie? Dlaczego?
Zacha Karigoda, Zacha na co?
Przecież wy jesteście pijani, ja nie wiem. Wy jesteście pijani.
Nie, pierdolę!
Aha.
I to jest Jester, tak? I to jest Jester.
Ja pierdzielę!
Żaden Jester, jaki Jester? Inżyniera zabrał w wpadce.
Nieprawda! Nie.
Co tu się dzieje?
Jest.
Dzięki, bo AB chciał chyba mnie zabić.
Właśnie też mi się wydawało, że AB chciał.
AB jest clearem.
Kuki
Nie no, chciałem ją walnąć jako szeryf po prostu.
Kuki zginął w poprzedniej rundzie.
A czemu Nafcie?
Kuki biegł teraz z Nafcią ze Storage'a i był też tam
No, bo była z pierwszej rundy podejrzana.
AB, a nie Kuki.
Nexe.
AB, bo Kuki zginął rundę wcześniej.
Kuki rundę wcześniej zginął.
Tak? Nie, Kuki był przy ostatnim głosowaniu był Kuki przecież.
Co ty gadasz? No przecież zginął.
Co ty gadasz?
Przepraszam, no to może... Dobra, AB, Kuki, możecie kurna zmienić swoje... Jeden z was zmienia nick, bo żeby nie było Lil, Lil i takie same kolory.
Dobra, zmienię nick po tej rundzie.
Dobra, ale generalnie są...
Powiedział gość, który ma Matrix na samym początku.
No, właśnie w sumie i ma ten sam skin.
Okej, ale zacznijmy od tego żółty, a czarny to trochę duża różnica.
No dobra, ale macie ten sam kubraczek jakby, no.
Bo jesteśmy braćmi, a wy jesteście pepegami.
I masz ten sam nick, no.
Dobra, ale ważne rzeczy są takie. Nexe się trzyma blisko z Nafcią, z Abim, tak widziałem.
I z Kukim się jeszcze trzymałem, który nie żył cały czas. W sensie sytuację już ci mówię, tak jak mówiłem, Kuki mnie potwierdzał rundę temu, w tej pierwszej rundzie, że Mitrix poszedł do góry. Ja ani Kuki go w tamtym momencie nie rąbnęliśmy. I tak samo, nie wiem, wy macie podejrzenia na Nafcie, w momencie, kiedy ja drugą rundę cały czas w medzie spędziłem z Nafcią i też nikogo nie zabiliśmy, do chuja.
Nie no, to wszyscy są czyści, nie ma impostorów.
Nie, no nie wiem, kto jest impostorem, no ale nie jestem to ja.
Mamy trzech impostorów, wpatka, nie, wpatka była shifterem, zabrała za...
Ja myślę, że Nafcia jest impostorem, chciałem ją walnąć, ale zgłosiliście.
Ale Ebi, co ty gadasz?
Na odwrót, na odwrót.
To byś się wysrał o mnie.
Nie, nie było tak, nie było tak, nie było
Nie wysrałbym się o ciebie.
Ja też
No, wysrałbyś się.
Nie było tak, obiecuję ci, że tak nie było.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć, tak, nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo jeżeli mnie wołtujecie, to przegracie grę i nie wiem, no
Nieprawda.
Ja wiem, że Karigoda jest
jeżeli dla ciebie jestem podejrzany... Okay, no.
Mitrix spadł przy Nexe i Kukim ostatnio.
Ponieważ Karigoda by nie wciskał przycisku, jakby było trzech impostorów i zostało 8 osób.
Tak.
I ewentualny glitch jeszcze.
Dobra, inaczej, słuchaj. Wpadka też jest winna. Mi się zdaje, że
Niewinna.
Nexe i Nafcia, moim zdaniem.
musimy strzelić albo w Nexę, albo w Nafcie. Dokładnie.
No.
No,
Ale ja nie jestem winna, dlatego że poprzednim razem normalnie powiedziałam, że widziałam, jak ciałko pada i jak najszybciej to zgłosiłam.
Jeżeli Navcia jest impostorem, to nie zabiła nikogo w drugiej rundzie, a padły wtedy dwa fragi, więc no w sumie to by się mogło zgadzać.
Ja osobiście
Navcia zabiła dosłownie.
A tak poza tym AB teraz za mną cały czas biega.
Self-report zrobiła I to Zaha mówiła, Zaha
Ja podejrzewam bardziej Nexo. Osobiście.
Nie, ja bym bardziej Navcie wygłosował.
A może ciebie, AB, dlatego że chciałeś mnie zabić teraz. I byś się wybrała mnie.
Dobra, Navcia,
Na Navcie.
Nie, AB.
Nexa jest dobrym wołtem.
Jezu, już myślałem, że
Pijani jesteście.